Hej, szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj taki odcinek o znajdowaniu Boga prawdziwego. <laughs> Ja wiem, że to może różnie wyglądać, nawet musi różnie wyglądać, dlatego że zawsze to jest jakiś aspekt sprawy. Ale o czym akurat ten odcinek? Rodzi się z mojego niedawnego doświadczenia na modlitwie. Poszedłem rano na adorację, siedzę, modlę się na różańcu, patrzę na wystanowionego w Najświętszym Sakramencie Pana Jezusa i nagle przepełnia mnie taka myśl. Czemu ty jesteś taki smutny? Tak jakby Pan Jezus do mnie mówił, Tomek, czemu ty jesteś taki smutny? I potem druga taka myśl, bo myślisz, że ja jestem smutny? Ja nie jestem smutny. Ja wtedy sobie zdałem sprawę, że jakoś odruchowo, nie wiem jak to się w ogóle stało, jak do tego doszło, jak to się we mnie zrodziło, nie wiem, ale że mam przeświadczenie, jak siedzę rano na modlitwie, najczęściej chyba w ostatnim czasie muszę się do tego przyznać, tak miałem, że idę na adorację, siedzę sobie, modlę się, ale mam jakieś podświadome wyobrażenie Pana Jezusa, że On jest w takiej postawie Jezusa frasobliwego. Że sobie tak siedzi, tak jak mamy tę figurę w koronie cierniowej, w ciemnicy siedzi. Taki frasobliwy, jednocześnie, chcąc, nie chcąc, może chcąc, nie, nie wiem, nieświadomie, ja też na tej modlitwie jestem frasobliwy. To znaczy, że właśnie też tak siedzę, taki właśnie zafrasowany, może nie z koroną cierniową na głowie, ale zasadniczo no w złym stanie i dociera do mnie powolutku, że to ja projektuję na Pana Jezusa, że On musi być frasobliwy, bo ja jestem frasobliwy, a nie jest odwrotnie. Że ja tu przychodzę do Niego, słuchać Jego słowa, Jego poznawać, nim jestem zainteresowany. On w moim przekonaniu na tej modlitwie jest ważniejszy niż ja. Ja bym chciał się od Niego uczyć, bo On jest mistrzem, a ja jestem uczniem.
A jednocześnie następuje takie zjawisko, że ja na Niego wyprojektowuję swój stan, a potem myślę, że ja taki muszę być, yy, ponieważ On taki jest. <laughs> Że jak On jest taki frasobliwy, to i ja tak przez to jestem taki frasobliwy. Tak jak mówimy czasami, tobie to musi być smutno, albo tobie to musi być trudno, ale nie pytamy tego człowieka, czy rzeczywiście mu jest smutno, czy trudno. Czasami, mam nadzieję, to słyszycie, że komuś mówicie, tobie to musi być trudno, a ktoś mówi, mnie nie, nie, wcale nie. Ale projektujemy, że jak ja bym był w jego sytuacji, to by było mi trudno, czy by było mi smutno, dlatego mu wmawiam, że na pewno mu jest trudno, czy że na pewno mu jest smutno. I tak jak potrafimy robić z ludźmi, tak samo potrafimy robić z Panem Bogiem, a potem to bierzemy na siebie i, nie wiem, współczujemy, też właśnie nam jest smutno, nam jest trudno, a to w ogóle nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Nie? I pamiętam <laughs> właśnie to z modlitwy, to była dla mnie bardzo ważna nauka, że Pan Jezus nagle okazał się w tym sakramencie, że się, znaczy, że jest radosny. Nie, nie wiem, chciałem powiedzieć, że się uśmiecha. Może nie o to chodzi, że się uśmiecha, ale że ja, ja jestem radosny, a ty co? I mnie się od razu też zachciało być radosnym, bo no jest we mnie to pragnienie być z Nim w jedności, mieć właśnie to jedno serce, jednego ducha, uczyć się, przeżywać od Niego różne rzeczy, nie? Ten stan, w którym jesteśmy, tę sytuację, w której się znajdujemy. Jak Ty to, Panie Jezu, widzisz, tak jak Maria, która siedzi przy stopach Jezusa i słucha, jak On opowiada, bardziej się dla niej liczy to Jego opowiadanie, to jaką On ma wykładnię tej rzeczywistości, co On przeżywa, co jest dla Niego ważne i to jest dla mnie też dużo ważniejsze niż to, co ja przeżywam, jak ja to widzę. No mam wręcz pragnienie wielkie, żeby się tego od Niego uczyć, żeby tego chcieć, a jednocześnie wpadam w, takie, w taką pułapkę. Przypomina mi się też opowieść, kiedyś e, słyszałem, jak opowiadał to ojciec Kevin Scallon, już świętej pamięci, e, taki kapłan, który podróżował razem e, i głosił z siostrą Bridge McKenna. I on był takim bardzo poprawnym księdzem irlandzkim, właśnie takim poukładanym, bo był też wykładowcą, profesorem i tak dalej, i tak dalej. Był w tych strukturach, tak on to opowiadał i takim właśnie był takim porządnym księdzem irlandzkim. I w pewnym momencie, jak siedział na adoracji w kaplicy, zobaczył tak jakby przed tabernakulum Pana Jezusa, który się z niego tak śmieje, że się, jakby powiedział, <laughs> zalewa się po prostu na jego widok, nie? Ze śmiechu. I I, i ten taki zdumiony Kevin mówi, ale dlaczego się ze mnie tak śmiejesz, Jezu? A on mówi, że się śmieje, mówi, bo ty ciągle tylko narzekasz. No ale jak? To on był nawet oburzony taki. Ja mówię, jak, jak śmiesz, Panie Jezu, się tak ze mnie nabijać, nie? Jak śmiesz się tak właśnie ze mnie śmiać, tak wprost. Przecież ja jestem porządnym księdzem. <laughs> Zrodziło się w nim taki, zrodził się taki sprzeciw, taki bunt na to, nie? Ale to było dla niego przełomowe, nie? On nagle sobie uświadomił, że jest tak przejęty rolą, którą ma do wykonania, że w ogóle nie przyjmuje tego, jak to widzi Jezus. Nie? Jezus musiał się z niego zaśmiać, musiał jakoś wykpić to jego przejmowanie się nadmierne y, sytuacją, nie wiem, życiem innych i tak dalej, i tak dalej. Żeby w ogóle dotarło, że to w ogóle o coś innego chodzi. Nie? I wtedy doświadczył takiej wolności, że Pan Jezus go w ten sposób wyzwolił. Ja przyznam, o tej modlitwie ostatnio też dokładnie <laughs> miałem takie doświadczenie wyzwolenia. Że, że to w ogóle może nie być tak, jak ja to przeżywam. Nie? I że tym samym bardzo potrzebuję poznać Boga takiego, jakim On jest, a nie takiego, jakim mi się wydaje, że jest. I żebym na Boga nie projektował swoich jakichś przeżyć, no, swoich interpretacji rzeczywistości, nie? Żebym nie mówił, Boże, Tobie na pewno musi być trudno, ciężko w tej sytuacji, musisz bardzo cierpieć z tego powodu. No pozostawmy Jemu to. Może cierpi, może jest mu trudno, ale nawet jakby cierpiał i było mu trudno, bo pewne sytuacje są jakoś oczywiste, że są, no nie wiem, trudne, krzywdzące, złe, nie wiem jak to jeszcze powiedzieć. No i trudno być z tego szczęśliwym. Ale jednocześnie widzimy też w Ewangelii, że Jezus wiele spraw przeżywa inaczej. Że wszyscy choćby płaczą nad Łazarzem, czy wszyscy płaczą nad tą dwunastoletnią dziewczynką, która umarła, a on, a on ma inne widzenie tego. I mówi, ona nie umarła, tylko śpi. Nie? Mój brat Łazarz zasnął. To nie jest koniec. Nie? Tu nie ma miejsca na płaczki. Nawet na swojej drodze krzyżowej mówi, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą, nad własnymi dziećmi. Jakby to, to nie jest moje przeżywanie tego. Nie? Płacz nad tą sytuacją to nie jest moje przeżywanie tego, jako Jezusa, jako Boga.
Można by się też oburzyć, no jak tak można, jak tak można, no ale to On jest Bogiem, a ja jestem uczniem. Jaki jest Bóg naprawdę? Do czego naprawdę mnie zaprasza? Do jakiego przeżywania tej rzeczywistości, w której się znajduję? No każdy z nas, chcąc, nie chcąc, jakoś interpretuje sytuację, w której obecnie się znajduje, swoją sytuację rodzinną, małżeńską, rodzicielską, sytuację w pracy, sytuację swojej religijności, nie wiem, zaangażowania w Kościół, relacji z Panem Bogiem czy z kimkolwiek innym. Jakoś to przeżywamy, jakoś to interpretujemy, ale ważne jest to pytanie, czy tak widzi to też Jezus, jak ja to widzę? Czy czasami ja nie projektuję na Niego swojego przeżywania, a tym samym nie umiem przyjąć tego, jak On to widzi? A On, jestem absolutnie o tym przekonany, widzi to dużo prawdziwiej i dużo lepiej. I warto może pozwolić, żeby Pan Jezus przyszedł do mnie, do mojego serca, do mojego umysłu, do mojego życia ze swoją prawdą i żeby pozwolił mi zrozumieć moją sytuację dziś. Żeby pozwolił mi zrozumieć moją modlitwę, żeby pozwolił mi zrozumieć naszą relację z Panem Bogiem. Myślę, że każdy z nas tego bardzo potrzebuje i nawet pragnie, a jednocześnie każdemu z nas grozi no, jakieś zmylenie dróg, jakaś nadinterpretacja, za którą podążamy i tak naprawdę, która nam nie daje ani rozwiązań, ani tym bardziej szczęścia, nie ożywia naszego życia, bo tam realnie nie ma życia. <laughs> Tam, gdzie nie ma Bożej prawdy, nie ma życia. Bardzo się o to modlę i bardzo wam tego życzę też z całego serca, żebyście mieli takie doświadczenie spotkania z Panem Bogiem i z Jego widzeniem naszego życia i naszej sytuacji. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!